Siemaneczko wszystkim, jest już po piątej, o szóstej mam otwarcie siłowni. Normalnie chyba, żebym wstał o tej godzinie, ktoś musiałby mi zapłacić, bo nie jestem, nie jestem, nie jestem porannym ptaszkiem. Wstaję zazwyczaj o godzinie dziewiątej z racji tego, że kładę się późno. W najbliższym czasie chyba się to zmieni, ale mam nadzieję, że to zmieni, ale póki co jest jak jest. To co, przygotowujemy się i lecimy zrobić tam małe cardio. Co jest? No, teraz wyglądam jak człowiek. Chyba jeszcze raz nagram wstęp. Nie, no idziemy. dziesięć minut. Jest dużo osób. Pusto. <laughs> Jednak pusto. To będziesz pierwszy chyba. Zaskakuj. Tak jak widzicie, mamy tylko jedną osobę o szóstej rano, no i ja jestem drugi. Zobaczymy, co w środku, raczej nikogo nie ma. Słyszę windę, więc pewnie ktoś tutaj jedzie. Wszystko śmiga. <laughs> Jak to tu idzie? Piękny Marcin. Dużo? Ciśniemy cardio, słuchajcie, jakieś trzydzieści minut chyba zrobimy sobie. No i wracamy do domu. E, jako pierwszy posiłek wciągnę chyba sobie tak na zdrowo e, płatki ryżowe z, z białkiem, żeby dobrze zacząć dzień. Po robocie mamy delikatne trzydzieści trzy minutki. sto sześćdziesiąt siedem kalorii, jak na trzydzieści dwie minuty to bardzo mało, ale nie przeciążajmy się na początku. <laughs> Było mało ludzi, tak jak widać, ale to z prostych względów. Jest to godzina szósta rano. Szósta rano to nie jest godzina dwudziesta czwarta, tak? Tak jak ostatnio, gdzie, gdzie tak naprawdę każdy kończył trening, kończył dzień treningiem, to teraz trzeba by zacząć, nie? Zważywszy, że jest piątek, wiele ludzi, wiecie, jeszcze jest wczorajszych. Zaczynamy śniadanie, jest godzina siódma rano, równo. Eee, co? Co będzie na pierwszy posiłek? Na pierwszy posiłek zjem sobie zdrowo płatki ryżowe, chyba ze sto trzydzieści do stu pięćdziesięciu gramów standardowo, tak jak jadłem na masie. Eee, to było tysiąc kalorii, więc nie będę pokazywał, jak to przyrządzam, po prostu zrobię to, postawię, zjem. No i dobra, lecimy.
Idziemy po Big Maci, będą to cztery Big Maci albo pięć. Jeszcze zaraz siądę sobie i na tabelkę to wszystko policzę. Także czuję się spoko. W zasadzie jeszcze tak pół godziny temu nie czułem w ogóle głodu, ale teraz wijamy mocno. Wszystko tu. Teraz proces czekania, czekamy. Cztery zamówiłem. Zjemy cztery, to będzie jakieś tysiąc dziewięćset kalorii. Mamy tutaj, patrzcie. Big Maci. Na razie dwa. Na razie dwa. Jadłem cztery. Powiem szczerze, że pięć miałbym problem. Z pięcioma miałbym problem, ale cztery jakoś weszło, czyli dwa tysiące plus. Aż się spociłem. <laughs> Spoko. Zabieramy rzeczy i odpoczywamy. I dalej. Ogień. Wszedłem właśnie na chwilę do Stokrotki. Kupić sobie coś do picia. Gdzie standardowo brałbym to. To dzisiaj muszę wziąć to. Kurde, nie lubię tego, ale... Tak samo Monstery, jak czasami piję Monstery, to biorę białe, zawsze wiadomo, zero kalorii, ale dzisiaj, dzisiaj wyleci zielony. Witam ponownie gorąco. Słuchajcie, Big Maci za mną, śniadanie za mną, lekki trening za mną, Monster za mną. Teraz biorę się za lody, tu będzie chyba jakieś tysiąc osiemset kalorii, jak się nie mylę. Kupiłem sobie lody bakaliowe, biorę sobie, patrzcie, yy, taki ten fajny, yy, <laughs> nie wiem jak to nazwać, fotelik, tak? Kładę sobie i się będę opalał, słuchajcie. Jeść lody w takiej temperaturze to jest coś pięknego, dwa w jednym. Tak, specjalnie sobie zorganizowałem dzień wolny, żeby się troszeczkę e, najeść i najeść, a nie taka głodówka całe życie, co nie? I co? Opalamy się i bierzemy lody i, i heja.
Empty, empty. Zjedzone prawie tysiąc siedemset kalorii. Eee, teraz chwila odpoczynku. Troszkę się poopalam, odpocznę, pójdę pobiegać cardio, żeby troszeczkę podbudzić, pobudzić aktywność, bo troszeczkę sporo chodzę, jedno cardio rano zrobione, teraz będzie drugie. Eee, znowu po cardio wrócę, mam nadzieję, że spragniony i wiecie, głodny, to zjem sobie. Eee, kolejny posiłek, odpocznę, no i pójdę zrobić chyba trening nóg. Taki hardkorowy, żeby mnie znowu wy ten wycięło z kalorii, tak? <laughs> I co? I, i lecimy znowu coś zjeść takiego potężnego. Mam, mam planie jeszcze zjeść sobie kluski z, z truskawkami, jakąś taką mega porcję, nie wiem, czterysta gramów makaronu, mam taką paczkę, kupiłem sobie. No i co? I zobaczymy, nie? Na razie się czuję dobrze, chyba jakieś cztery i pół tysiąca zjadłem, pięć, więc jestem w połowie, jest godzina trzynasta czterdzieści. Myślę, że do drugiej spokojnie mam czas, dam radę. Luźno, luźno! Teraz czas na cardio, drugi trening w przeciągu dnia. Robię sobie w ogrodzie saskim trzydzieści minut, spalę jakieś trzysta kalorii, tak mi się wydaje. Muszę pobudzić trochę aktywność, żeby zmieścić te kolejne cztery tysiące. To lecimy polatać. sto sześćdziesiąt osiem kalorii spalone. Więcej niż myślałem, pół godzinki, równo pół godzinki biegałem. No i dopisujemy sobie to do aktywności. Co, idziemy troszkę odpocząć, umyć się i kolejna szama będzie chyba do zjedzenia kluseczki z truskawkami plus, słuchajcie, plus, e, plus czekolada. Muszę po nią pójść najpierw, ale to chyba, chyba umyję się i zjem kluski, pójdę po czekoladę, zjem ją w drodze. Nagramy, heja. Mam tutaj, proszę bardzo, gotowe pół kilograma e, truskawek. Nie myślałem, że będzie dwieście gramów, ale tak patrzę, no dwieście gramów to było mało, więc pół kilograma tutaj będzie, patrzcie. Jest, nie? pięćset dwadzieścia dwa. Tutaj mi się makaron gotuje czterysta gramów. Nie wiem, czy to nie za dużo. Jak, jak za dużo, słuchajcie, to, to wam e, troszeczkę zostawię na jutro, nie? Tylko że nie wiem, czy to będzie dobre, skoro, skoro ja to zjem dzisiaj, a jutro to obejrzycie, bo dzisiaj raczej tego nie zmontuję, nie będę miał czasu. Jutro to zmontuję, to jak będzie dobre, to wam zostawię, ale zakładam, że to zjem. Więc tu jest pięćset, tam pięćset dwadzieścia dwa, dokładnie, dokładnie to wpiszę, żeby nie było. czterysta sobie tutaj zrobię, trochę napulchnie, tak wiecie, optycznie to nie wydawało się tego dużo w opakowaniu, no ale wiadomo, trochę wypiję wody i będzie ciężko. No i tutaj jeszcze mam cukier, tak? Cukier. O kurde, ja tego, wiecie, ja nie słodzę, nie? Herbaty, nie mam pojęcia, ale no nie wiem, dwadzieścia gramów dosypię, żeby nie było, coś podbijemy dwadzieścia gramów, zawsze to coś będzie. No to jedziemy. Tu będziemy mieli jakieś e, tysiąc, e, tysiąc dwanaście kalorii chyba, jak dobrze pamiętam. E, a do tego kupa szamy. Myślę, że tu jest e, ponad kilogram jedzenia, ale w sumie będę zaraz trenował nogi, więc warto e, trochę się naładować węglami. Jedziemy.
Wydawało się dużo, wcale nie było ciężko. Odpoczywamy, teraz już będzie będę jadł, czekam na trening. Czekam na trening, e, za jakieś chyba półtorej godzinki zrobię mocno nogi i dojem resztę. Mam sporo czasu jeszcze, jest dopiero godzina siedemnasta. Kupiłem sobie chipsy, wziąłem sobie chipsy, wziąłem sobie tą czekoladę, którą wam pokazałem przed chwilą i, i żelki tutaj. Macie taką zachętę małą. Pa, pa, pa. Nic tu oczywiście nie reklamuję, wiecie, to jest... O, tu coś fajnego. pięćset. pięćset. Mamy pięćset kalorii, cholera. Jestem teraz w trasie, otwieram pięćset kalorii, tu mam dziewięćdziesiąt pięć chyba gramów, tu mam niecałe pięćset kalorii. Taka moja przekąska przytreningowa. To bardzo lekko wchodzi. sto gramów, pięćset kalorii, chyba już zjadłem połowę. Ale ci jeden pakiet. O. Tu Kubuś, e, słuchajcie, jest w stu mililitrach czterdzieści sześć kalorii, więc w litrze jest czterysta sześćdziesiąt, ale jest go dziewięćset, więc jakieś tam czterysta dziesięć, czterysta dwadzieścia mamy w takiej buteleczce, a to bardzo łatwo wchodzi. No i zaraz wjeżdżam na trening. W sumie jadę na trening, za dwadzieścia minut go zaczynam. Troszeczkę wrócę do domu, przebiorę się, strawię. I jazda, nie? I ogień. Wjeżdżam, wjeżdżam szeroko, jak to się mówi. Zrobić trening, będzie to trening nóg, ale dołączę jeszcze jakieś F B W może zrobię, żeby troszeczkę więcej aktywności zrobić. Aktualnie jestem na siedem tysięcy, zjadłem siedem tysięcy sześćset kalorii. Powiem wam, że jestem, jestem trochę pełny, troszeczkę głowa mnie pobolewa, nie wiem czy od tego, czy po prostu gdzieś się przeziębiłem. Brzuch, brzuch oczywiście spinam, żeby nie wystawał. <laughs> Tak, idziemy robić nogi. I co? I ogień. I później jeszcze zostanie dwa czterysta, chipsy, żelki. E, I co? Chipsy, żelki i, i czekolada. Powinno być lekko. Zamierzam to wszystko wciągnąć, jest dwudziesta. Trening do dwudziestej pierwszej, e, myślę trzydzieści max. Jeszcze jest tam małe cardio i do północy to wciągnę. Bez problemu. Ciąża spożywcza. Tak, tak będę chodził na treningu, bo wstyd, zaraz się wrota otwierają. I wjeżdżam szeroko. Tak jak powiedziałem w samochodzie, wjeżdżam szeroko. Niszczę wszystko. Yy, siedem tysięcy sześćset kalorii pokażę tutaj dzieciakom, jak się ćwiczy. Dobra, jest. Już jestem po rozgrzewce, zrobiłem sobie małą mobilizację, potruchtałem sobie troszeczkę. Jestem gotowy do treningu, pierwsza seria, zrobiłem sobie jeszcze wcześniej sześćdziesiąt kilogramów, taką też rozgrzewkę i jedziemy stówką. Nie wiem, na ile dzisiaj skończyłem, może sto czterdzieści pójdzie, nie chcę przesadzać, pierwszy trening po, po takiej przerwie. dziesięć powtórzeń tutaj zrobimy, pewnie z dużym zapasem.
Dzień dobry jeszcze raz. I teraz będzie sto czterdzieści kilo szło. Jestem już chyba trzeci raz sto czterdzieści. Luźno idzie, bardzo luźno. dziesięć powtórzeń zrobię. Jedziemy. Zrobiłem pięć, pięć serii siadów, teraz będą siady sumo, żeby zaaktywować troszeczkę pośladki. Będę to robił na mniejszym ciężarze, żeby robić to bardziej na tempo, czyli takie trzy sekundy zejścia w dół, trzy sekundy zejścia do góry, wejścia do góry. Liczyć nie będę, ale patrzcie. To się kameruje. Paweł to się kameruje. Dobra, pan Paweł robi w serii łączonej, robię tutaj czworogłowy prosty. Yy, tutaj kolego Bartku pokaż, co będę robił drugie. Będę robił dwugłowe, tak żeby zaoszczędzić czasu. Czas cenny jest, czas to, czas to pieniądz. Jedziemy. O. A to jest jeszcze mój piękniutki e, ręczniczek, słuchajcie. Jedyne dwa tysiące złotych. Prawdziwa skóra węża.
Rubli.
I tutaj jedziemy teraz pośladki, żeby mieć fajną, okrągłą dupeczkę i żeby przysiady się troszeczkę lepiej robiło. Bo wiadomo, to ćwiczenie jest naprawdę niezbędne. Wiele osób nie zdaje sobie sprawy, jak jest to istotne, nie tylko dla kobiet, bo tu nie chodzi o, nie chodzi tutaj, słuchajcie, o, o wygląd tego tyłka, tylko o funkcjonalność, tak? Żeby, żeby wszystkie ćwiczenia robić lepiej, eee, zwłaszcza te e, wielostawowe. Idziemy do pięknych dziewczyn. Tutaj sąsiada, który mi dały truskaweczki. Jakaś muza gra, chyba tam dżambra jakaś jest. Komornik! Patrz. Będziesz w internecie.
Komornik to są dali.
Dzień dobry. Ach, mamy godzinę dwudziestą trzecią, troszeczkę późno. E, Zostały mi do zjedzenia, e, została mi do zjedzenia czekolada, e, żelki będę, będę teraz wcinał, dodatkowo jeszcze chipsy. To będzie chyba łatwo, więc zacznę sobie od tego, e, to jedziemy.
Running, running, no. Hold on, don't let go. Running, running, no.
Keep running.
Dobra, jedziemy. Ostatni posiłek przede mną, chipsy. Dołem. Dołem, dołem.
Keep running, I'm running low, keep running like an outlaw on the run. It's dangerous, but it's so fun. Low, running low, keep running.
To wszystko. dziesięć tysięcy kalorii. A wspierali mnie tutaj wieczorem moi znajomi, proszę bardzo. <laughs> dziesięć tysięcy, słuchajcie, w przeciągu dwudziestu czterech godzin, nawet mniej, bo o siódmej zacząłem. <laughs> To jest, to jest tablica, już sprawdzam, słuchajcie, zacząłem o siódmej. Eee, o drugiej w nocy skończyłem, tak, czyli no pięć godzin wcześniej, więc da radę, da radę dziesięć tysięcy wciągnąć. Bez problemu. Może kiedyś zrobimy dwadzieścia. Ale dzięki wielkie za obejrzenie tego odcinka. Pokazałem, pokazałem wam otwarcie siłowni szóstego czerwca, szóstej rano przyszedłem na, na siłownię, dodatkowo zjadłem dziesięć tysięcy kalorii, to był mój taki cheat day, prawdziwy cheat day. Pokazałem wam, że naprawdę da się zjeść taką kalorykę i że trzy tysiące kalorii to nie jest tak naprawdę tak dużo, jak wam się wydaje. Dodatkowo pokaza-, pokazałem wam trening nóg, który wykonałem, no i co? Jeżeli ten film wam się podobał, dajcie mi łapkę w górę, dajcie mi suba, yy, skomentujcie coś tam, jeżeli coś tam chcielibyście, żebym poprawił, albo macie jakieś pomysły na inne filmy, to piszcie śmiało. No i co, do zobaczenia w następnym odcinku, a ja lecę do domu.
Keep running.